Cześć kochani, z tej strony ja, Wiktoria, witam w odcinku na moim kanale, a dzisiaj dla was odcinek, w którym będę grała w GRANNY na poziomie normalnym. Ja zawsze gram na easy, ponieważ się boję na normalnym, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Mam jeden, mam jeden cel na ten odcinek, mianowicie chcę zebrać tego misia, co jest w tym ukrytym przejściu w piwnicy do takiej kołyski na tym. Zobaczymy, czy mi się uda.
Okej, już jestem w GRANNY.
Jeżeli tak, więc klikam sobie po prostu play, znaczy na normalu, więc ja klikam po prostu kontynuuj i zobaczymy, czy uda mi się zdobyć mój cel na ten odcinek. Już mi się raz udało to wykonać na live, a wtedy gram na easy. Yy, I wiem, że potrzebuję do tego klucz do takiego, ta, takiej broni, nie wiem, postaram się to ogarnąć wszystko, bo na live się udało. Grałam w GRANNY o dwudziestej czwartej na live, no przed, dwudziesta trzecia, dwudziesta czwarta. Było wspaniale i zapomniałam sobie, że, jest, że teraz również jest aktualnie godzina dwudziesta trzecia sześć dokładnie, więc klimacik jest. Ale dobra, obudziliśmy się. Um, Jezu, jak ja nie lubię sterować w tej grze. Może sobie to, jak sobie tradycyjnie wysuniemy te szafeczki. Jezu, ja się boję. W sensie, ja już się przyzwyczaiłam do tej gry. Ja nie będę tego nagrać, ponieważ mam takie, okej, już to ogarniam, się jakoś nie stresuję. Ale ta muzyczka, fuck. No i dupa już umarła, nie? S. No Jezu, co? Jezu, fuck. No to pierwszy dzień straciłam. Ale się wystraszyłam. Jezu, ja nie mogę tak robić. Ja tak szybko tracę te dni. Kurczę. Pójdziemy sobie teraz do łazienki. Ja nie lubię się... Ja chyba... Jak coś słyszycie, to to mój kot. Biega po całym pokoju. Jezu, ona coś mówiła. W sensie, Jezu, jak ja nienawidzę, jak ja słyszę, bo nie wiem, czy ten dźwięk polega na tym, jak się słyszy, że ona jest blisko, czy to jest po prostu taka ścieżka dźwiękowa, że ją słychać wszędzie, jak ona mówi. Nie mam pojęcia, to jest totalnie okropne i się tak stresuję. I sobie pójść do toalety. Czy ja mogę ją... Dzień trzeci, moi drodzy. Coś mi nie wyjdzie dzisiaj ta gra. Nie wiem, co się ze mną dzieje, ale coś jest nie tak. Nie wiem, ten normal jest dla mnie totalnie za trudny. I mam już trzeci dzień. Jak nie, jak nie zginę tutaj, to po prostu pójdę... Nie wiem, co zrobię. Aha, bo te drzwi chyba hałasują, tak? Dobra, jak to zamknę, to chyba mnie nie znajdzie. Czy to jest jakiś klucz? Wiem, że w kiblu czasami jest jakiś klucz. Aha, tu nic nie ma. To ja, ja tu tylko ryzykuję moim życiem, żeby tu nic nie było. Aha, spoko. Ej, wydaje mi się, czy się wnętrze szafki zmieniło. Zawsze było chyba takie ciemniejsze, nie? Albo to tylko mój wymysł, więc... Dobra, ja tutaj zwykle sobie poczekam, żeby ona tu przyszła. Zobaczymy. Melissa sobie znalazła piłkę do zabawy i teraz biega po całym pokoju z tą piłką. Tak, Melissa, ta piłka się turla. Dobra, biegniemy.
Nie wiem, gdzie ona jest. Biegnę przed siebie. Nie lubię tych kartonów, one nigdy się nie chcą przewrócić. Jezu, no idźcie stąd kartony. Jezus, dobra. Fuck. Dobra. Jesteśmy tutaj, więc tyle dobrego. Tutaj jest część od tego czegoś, shotguna, nie wiem, po co to nawet. Ok, otwieramy sobie. Popychamy. Ok, to jest ten przejście, które ja ogarniam. <laughs> Naprawdę. Ok, tu jest ten miś, ja go na razie nie podniosę, bo ona wtedy tutaj przyjdzie. A żeby tego misia w ogóle jakkolwiek móc wziąć stąd, to trzeba ją uśpić jakby. <laughs> Boże, jak to okropnie brzmi, uśpić. No ale niestety takie są fakty. Chyba że bym wolała, żeby ona właśnie tu przyszła. Nie, dobra, może jednak nie będę go podnosić. Może jednak nie. Mm, czy ona mnie słyszała? Wydaje mi się, że te kartony słychać, ale jakby nie miałam takiego przypadku, że ja je zwaliłam. Weszłam do tego, do tego, tej kryjówki, ona mnie, ona mnie nie znalazła. W sensie nie miałam taki, takiego przypadku, że jak poruszałam tymi kartonami o tutaj, to ona by mnie znalazła. Nie wiem, o co chodzi, ale tak jeszcze nie miałam. No, wywalaj, gościu. No pa. Tu przychodzi. O fuck, przez, o fuck, przerzuciłam kartony. Shit, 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 shit. Uciekamy, widzowie. Jezu, jak zwykle to samo. Ej, w ogóle oglądam sobie odcinek Nasty i wydaje mi się, że oni zmienili tekstury niektóre, bo to na pewno nie miało takiej tekstury ziemi. Ja wam gdzieś tutaj wstawię screenshota, postaram się, żeby był właśnie jak ta ziemia wyglądała wcześniej i to na pewno nie była taka, ona teraz jest taka bardziej dokładna, wygląda jak ziemia, poprzednia była strasznie brzydka. I myślałam, że jest kwestia iPhone'ów, ale nie, to jest po prostu jakaś aktualizacja GRANNY, ja o tym nie wiedziałam. Tak, ta tekstura jest na pewno zmieniona. Wiecie co, jeszcze mogli zmienić teksturę tego nieba w tym ogródku, chociaż nie wiem, czy ten mroczny jest lepszy, ale ja dopóki wraz nie powiedział, że to jest ogródek, to tego sama nie zajarzyłam i dopóki nie budowałam tego, ponieważ to w ogóle to nie wygląda jak ogródek. E, tu jest jakaś benzyna, nie mam pojęcia. Patrzcie, widzicie? To była chyba taka tekstura wszędzie, o taka jak tutaj. Na przykład tutaj też to już jest ładniejsza tekstura, to już jest taka brzydka, rozciągnięta. Okej, może jak ja podniosę tą kartkę, to się coś zrobi, nie wiem. Jezu, jak ja nie lubię tego poruszania się wolnego. No tak się wolno rusza, jak jest się kucniętym, a coś tu raczej nie mogę, no nie mogę właśnie. Dobra, idziemy. To się chyba samo wysuwa, nie? I to chyba nie wydaje hałasu. No, dobra, elegancko. E, ja jak grałam na live, to ten y, klucz do weaponsów, <laughs> Jezu, weaponsy mi się tylko kojarzą z y, Among Usem, ale ten klucz do... No klucz do weaponsów był jakoś tak na wierzchu strasznie. Okej, szybko podnieść ten klucz. Dobra, on jest useless, bo to jest jakiś klucz do domu. Tylko on jest chyba do tego domku, nie wiem, nie, nie znam się. Wiecie, normalka. No czy mogę? Mogę go wziąć, proszę. Dobrze.
Shit, to na pewno było słychać akurat. Dobra, tu się jednak można schować. O, shit, przyszła. Czemu ona jest dzwoneczkiem, jak tu przeszła? Hmm. Ej, czy jak ona mnie widzi, jak schowam do skrzyni, to ona może tą skrzynię otworzyć? Wydaje mi się, że tak. Nie jestem pewna, czy miałam taką sytuację. Wiem, że w tej pod łóżkiem, w tej takiej szafce można zobaczyć, ale czy w skrzyni, to nie mam pojęcia. Okej, wychodzi stąd, więc jest profit. Otworzy ona się ten domek, więc ja muszę tutaj zerknąć. Dobra, tutaj wiem, że takie jedno koło zam... Takie jedno koło było... Ojej, gdzie to było? Jedno koło było... W mikrofali. Patrzcie, mój, mój kotek. No cześć, Meliska. No możesz przyjść. Przepraszam, że cię wzięłam. Okej, więc chyba aż, aż z tym dzwoneczkiem zadzwonię, a niech się cieszy baba. Ja sobie stąd ucieknę, bo tu już nic dla mnie nie ma. No i wątpię, że znajdę już gdzieś ten kluczyk, bo wszystkim się przeszukałam, gdzie mógłbym być. To jest ten klucz do domku, nawet mogę go tu wypuścić, bo jest totalnie dla mnie już useless. Może tej zębatki poszukamy, coś się stanie, ale nie mam pojęcia. No jak mówię, nie umiem w to grać, nie wiem totalnie, co jest potrzebne. Wątpię, że kiedykolwiek uda mi się te wszystkie rzeczy zebrać, może na jakimś live'ie na tym trybie spokojnym, ponieważ wydaje mi się to zbyt nudny odcinek, aby nagrać ten tryb zwykły, gdzie ona nic nie robi w zasadzie. Czy... Aha, tu jest potrzebny jakiś klucz, okej. Dobra, zejdziemy sobie na dół, może coś się na dole znajdzie. W ogóle nie wiem, co to jest. Wiem, że to, to się da przewrócić i wtedy to hałasuje, ale co to jest za rzecz? Wspaniale. Profesjonalna youtuberka. To się przewraca, więc obok tego nie przechodzimy. Tu jest cień do shotguna, tu są jakieś drzwi, do których lepiej nie wsiadać, bo pewnie mnie usłyszy. Tu są jakieś naboje, no i tu chyba po prostu nic nie ma. W ogóle dowiedziałam się, że tą deskę trzeba przewrócić, żeby ona tam się zam- mogła zamknąć. Te drzwi hałasują, prawda? A nie było, to było słychać. Dobra, idę na spotkanie ze śmiercią. Spadło, no. Oczywiście, że spadło. Nie, i nie, nie chcę umrzeć. Ja ucieknę po prostu. Fuck. No i zginęłam już. Pff, ale stresik. No zdążyłam. Gdziekolwiek. Hej, Meliska. Melisa! Mam nadzieję, że jej tu nie ma, nie? Bo się po prostu zesram ze strachu. To jest jakaś książka, dobra, totalnie już jest książka, po co mi to? Nie wiem. Idzie tu, fuck. A więc dziękuję za oglądanie tego cudownego odcinka z GRANNY. Ja już się będę z wami żegnała, razem z Meliską na rączkach, która jadła mi moją szkatułkę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!